W Jawiszowicach zakończono dwie inwestycje na powiatowych drogach. Po blisko trzymiesięcznej modernizacji dziewiętnastego września wicestarosta Paweł Kobielusz i członkini zarządu powiatu Teresa Jankowska, a także burmistrz Brzeszcz Radosław Szot podpisali odbiór ulicy Jedlina. Koszty remontu zostały pokryte z budżetu powiatu oświęcimskiego i gminy Brzeszcze. W finansowaniu uczestniczył także powiat bielski, gdyż ta powiatowa droga łączy województwa małopolskie i śląskie. Przed rozpoczęciem robót stan jezdni był fatalny. Trakt przeszedł metamorfozę. Mieszkańcy Jawiszowic mogą cieszyć się nie tylko nową nawierzchnią. Odmulono rowy przydrożne, odtworzono zjazdy do pól i posesji, wyremontowano przepusty pod drogą oraz utwardzono pobocza. Tydzień wcześniej, dwunastego września, zakończono przebudowę odwodnienia drogi w pobliżu skrzyżowania ulicy Spółdzielczej i ulicy Brzozowej. W odbiorze robót uczestniczyli starosta oświęcimski Andrzej Skrzypiński, członkowie zarządu powiatu Teresa Jankowska i Jerzy Mieszczak oraz w imieniu gminy Brzeszcze wiceburmistrz Łukasz Kobielusz. Oprócz odmulenia rowu wykonano jego umocnienie ażurami i korektę wysokościową. Powstał również przepust pod ulicą Spółdzielczą wraz ze ściankami czołowymi i odtworzeniem nawierzchni asfaltowej oraz oznakowania poziomego. Ponadto zamontowano bariery ochronne po obu stronach przepustu. Wspomniane zadanie finansowane przez powiat oświęcimski i gminę Brzeszcze zostało zrealizowane w ramach programu Poprawa odwodnienia na drogach powiatowych.